Pan Sławomir Wyrożemski, dyrektor do spraw sprzedaży, firma Rational. Witam panie Sławku. Odwiedzacie państwo wiele imprez targowych w naszym kraju. Czym tym razem przyjechaliście państwo na targi EuroGastro? Czy jest to jakiś nowy produkt, czy powielacie państwo swoją ofertę?
Firma Rational już po raz czternasty prezentuje swoje produkty na targach EuroGastro. Na obecnych targach prezentujemy nasz najnowszy produkt. Jest to urządzenie Self Cooking Center White Efficiency. Urządzenie, które kontynuuje technologię konwekcyjno-parową. Urządzenia, które do tej pory firma Rational produkowała, były to urządzenia skierowane do podstawowej grupy, grupy, czyli zawodowych kucharzy zajmujących się profesjonalnym przygotowywaniem żywności. Firma Rational od trzydziestu pięciu lat jest liderem na rynku, jeśli chodzi o termiczne przenoszenie energii cieplnej na produkt. Urządzenie Self Cooking Center White Efficiency, które prezentujemy na targach EuroGastro, jest to urządzenie, które rewolucjonizuje pracę w kuchni. Osoba, która pracuje w kuchni, może skupić się na tym, co istotne. E, urządzenia Self Cooking Center e, w odróżnieniu od typowych pieców konwekcyjno-parowych nie wymagają dzisiaj od kucharza ustawiania temperatur, czasów obróbki termicznej. E, pomagają w codziennej pracy, pozwalając na jeszcze bardziej wydajniejszą pracę.
Jak pan wspomniał, jesteście czołowym dystrybutorem naszego rynku. Czy targi są wam potrzebne? Czy to nie jest tak, że w dobie internetu takie spotkania targowe z klientami odchodzą na drugi plan?
Firma Rational stara się zagospodarowywać różne obszary kontaktu z naszymi klientami docelowymi. Targi są jednym z takich obszarów. Na targach mamy okazję spotkać się bezpośrednio z naszymi klientami. Możemy zaprezentować im produkt bardzo aktywnie, czyli klienci mogą wziąć udział w prezentacjach, które przez trzy dni targów robimy non-stop. Są to prezentacje, które odbywają się w dwóch konceptach. W koncepcie pokazów cooking show na froncie naszego stoiska, ale również dla klientów zainteresowanych podjęciem szybkiej, szybkiej, podjęciem szybkiej decyzji zakupowej w teatrze, gdzie odbywają się spektakle prowadzone przez naszych szefów kuchni. W związku z tym uważamy, że taki kontakt, który pozwala na bezpośredni udział klientów w naszych prezentacjach, nigdy się nie wyczerpie.
Odwiedzacie Państwo na pewno wiele różnych imprez targowych, nie tylko w kraju, ale zapewne bywacie również za granicą. Jak oceniacie Państwo poziom naszych targów EuroGastro? Czy jest porównywalny do, do poziomu światowego?
Firma Rational jest przedsiębiorstwem globalnym i dostarczamy nasze rozwiązania do wielu miejsc na świecie i również w wielu miejscach na świecie prezentujemy nasze produkty na różnych branżowych imprezach. Targi EuroGastro w niczym nie odbiegają od wielu podobnych imprez na świecie.
Rozumiem, że za rok będziemy mieć przyjemność spotkać się tutaj u nas w studiu na targach ponownie.
Tak jak podkreśliłem na początku, firma Rational od czternastu lat bierze udział w tego typu imprezach i uważamy, że jest to dobry kierunek i dobry trend, żeby móc prezentować jako producent rozwiązania dla klientów ostatecznych.